Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.
SYM Fiddle to retro roller, który na pierwszy rzut oka powoduje przyspieszone bicie serca, zwłaszcza u pań, choć nie tylko. Design to zdecydowanie najmocniejsza strona tego skutera. Czy czymś jeszcze nas zaskoczy? Skuterowo.com postanowiło to sprawdzić. Tym razem nasz test od razu zaczynamy od miejskiej jazdy. Chwilę po odbiorze z warszawskiego salonu na Łopuszańskiej kierujemy się do centrum. Przy okazji weryfikujemy zawieszenie, które przez pierwsze kilometry wydaje się dość przyjazne i optymalnie zestrojone. Pozycja za kierownicą też nie jest najgorsza. Mała masa i niewielkie rozmiary sprawiają, że Fiddle prowadzi się bardzo łatwo. Niestety dokucza nam brak mocy. Ten egzemplarz jest zablokowany i nie śmiga więcej niż 50 km na godzinę. W innym przypadku bez problemu przekraczalibyśmy magiczną 60. Pora na pierwszy postój. Przy okazji poznamy się z Symem od drugiej strony. Rozkładamy boczną podporę i mamy wrażenie, że skuter zaraz się przewróci. Stopka jest jak na nasz gust, źle wyprofilowana, przez to Fiddle stoi niemal w pionie. Przyczepić musimy się przy okazji jeszcze do dwóch rzeczy. Złe wrażenie robi zawias siedzenia i ślady rdzy na chromowanych lusterkach. Całość jest raczej dobrze wykończona. Wszystkie plastikowe elementy są na swoim miejscu i wykonane z dobrego materiału. Z odległości kilku metrów mamy wrażenie, że oglądamy Vespę. Podobieństw jest tutaj naprawdę sporo, ale o to właśnie chodzi, prawda? Od strony kierowcy też jest nie najgorzej. Zegary i kierownica to spójna całość. Design deski nie jest najgorszy, urzeka nas zwłaszcza to fioletowe podświetlenie. Minus za kiepsko wyglądające przełączniki. Jedziemy dalej. Nawet po dłuższej podróży nie czujemy dyskomfortu. Kanapa jest wygodna i spokojnie mieści dwie osoby. Miejsca na nogi też jest wystarczająco. Śmiga się naprawdę komfortowo. Koła może nie należą do największych, ale skutecznie sobie radzą z nierównościami nawet podczas ostrego hamowania. Fiddle potrafi się wyróżniać. Na ulicy nie brakuje zazdrosnych spojrzeń. Aż miło się patrzy na własne odbicie. Jeszcze przyjemniej się spogląda na Syma, kiedy pomyśli się o oszczędnościach. Mały czterosuwowiec spala 2,3 litra w czasie jazdy po mieście. Nieźle. Koniec przejażdżki. Poczuliśmy ogromną dawkę wolności. Nawet zatrzymać się jest niezwykle łatwo. Układ hamulcowy w Symie działa super. Większość dobrej roboty odwala przednia tarcza. Tylny bęben potraktujcie z kolei jako dodatek. O cholera! Nie zmieści się? Dopisujemy Symowi jeszcze jeden minus. Tak na koniec. Mimo to nie zmieniamy zdania. Fiddle gra pierwsze skrzypce na każdej drodze, na każdej ulicy, każdego dnia. Ten skuter to recepta na ogromną przyjemność z jazdy, sposób na wyróżnienie się, sposób na to, aby każdy kilometr był wyjątkowy.
Testy, porady, opinie, forum, społeczność. Skuterowo.com.